Witam, zapraszam na wiadomości TV Centrum. W ten weekend nadejdą pierwsze przymrozki i opady śniegu w tym sezonie. Radzimy wyciągnąć z szafy szaliki.
W tę sobotę noc filmowa. Będzie można zobaczyć m.in. takie filmy jak Step Up, Pan i Pani Smith oraz wszystkie części Piły. Wiele filmów uważa, że filmy są stare oraz nudne. Wszystko okaże się po imprezie.
To wszystko.
Witam wszystkich. Chciałbym poinformować, że w listopadzie odbędzie się turniej gier w naszej sali informatycznej. W turnieju mogą wystąpić wszystkie klasy gimnazjum oraz liceum. Można się zgłosić u pana Roberta Januszewskiego.
Właściciele psów coraz rzadziej zakładają im kagańce i pozwalają wychodzić bez nadzoru. Dziś rano o godzinie 7:15 zauważyłam przykład tego. Pies, rasy owczarek niemiecki, biegł środkiem chodnika. Nie miał on założonego kagańca. Do żadnego wypadku nie doszło.
Informacje ze szkoły. Dzień Muzyki został przełożony na wtorek 30 października. Dyrekcja przeprasza za wszelkie utrudnienia z tym związane.
W tym tygodniu było wiele zastępstw, ponieważ nauczyciele mieli szkolenia z BHP. Więc uczniowie będą musieli dużo odrabiać.
Roku szkolnego 2012-13 w szkołach salezjańskich na ulicy Ku Słońcu wprowadzono nową godzinę zajęć WF-u. Jest to taniec. Zajęcia te prowadzą dwie uczennice: Karolina Szabłowska i Weronika Zaręba.
Uwaga! Osoby, które zapisały się do szkolnego radiowęzła, są zobowiązane stawić się na auli dnia 29 października o godzinie 10:35 na długiej przerwie śniadaniowej.
Uczennice zostały przyłapane na przesiadywaniu w toalecie podczas słówka o godzinie 9:45 przez nauczycielkę chemii. Uczennice przyznały się, że to nie był ich pierwszy raz i że wiele razy uciekały ze słówka.
Pani Peruga na surowo. Angielski trudniejszy już nawet od niemieckiego?
Zostało wprowadzone uaktualnienie mapy 3x3 Twisted Treeline. Zmieni to całkowicie model rozgrywki w League of Legends. Teraz więcej postaci będzie mogło wystąpić w rozgrywce 3x3 bez żadnej obawy.